No to zaczynajmy. Going Medieval. Nowa gra. Tutaj weźmy sobie normalny. Twoja osada doświadczy wielu najazdów, a także rozmaitych zjawisk pogodowych. Najazdy będą występować w regularnych odstępach czasu, a ich poziom trudności będzie uzależniony od rozwoju osady. Weźmy sobie dolinę po prostu. Bogata roślinność, żyzna gleba i glina, umiarkowane złoża wapienne, mniej żelaza i soli. Rozmiar mapy niech będzie średnia, będzie, żeby stworzyć wielkie miasto, wioskę. No tutaj sobie oczywiście herb jakoś zmienimy. Niech to zbiorą wszystko, tutaj już niech idzie czas. Teraz tak, ja bym ściął te drzewa i obok tego składu postawił pierwsze domy, żeby już mogli sobie spać. Tu by był skład zapasów. Tak, żeby to ładnie wyglądało. Tutaj widzę, fajnie to zrobione jest, rzeka jakaś tu płynie, to można ryby chyba łowić. To załóżmy, że tu jest ten skład zapasów i tak, tu by się przecinały dwie takie drogi. Tu jest ta jedna droga i tu taka druga droga. No to i tu by był taki jakby, no na razie tutaj sobie postawmy taki pierwsze domy. Takie na razie to wiadomo <laughs> kwadraty, ale będą mieszkać, będą. Tak, jakieś okno może. Z której to jest strony? To jest z dobrej strony w ogóle? Chyba z dobrej. Tutaj okno. No i tutaj pierwszy dom niech budują. A my stawiamy już kolejny, czyli tak jak... Oj, żebym zepsuł. No ale załóżmy. To powiększymy ten skład po prostu. Żeby to były dwie takie kratki odstępu. To sobie zrobimy raz, dwa. Chyba że zrobić w tą stronę. No to okno też będzie ciekawe. Ciężki temat. To zrobimy tak. Przesuniemy ten skład najwyżej. A tu będzie taki pierwszy, główna droga. Tutaj, tutaj, jakieś coś.
Drewniane drzwi. No to niech tu będą. Tu zapomniałem o drzwiach. O, i mamy dwa, jeszcze trzeci by się przydał. No to w sumie możemy tak naprzeciwko siebie będą mieszkać. Tu jest 5, 5, 5. Tak, zrobimy tu drewniane okno na sąsiada. Tutaj drewniane okno, drewniane drzwi. Oczywiście. To są z tej strony. Tutaj Walter dzielnie buduje. Walter, o właśnie, Walter Williams, budowanie umiejętność ma teraz poziom 5. No i pięknie, no. A czemu oni tego nie ścinają? A, bo budowanie mają na wyższy priorytet. A gdzie to jest ścinanie? Wycinka. A, to weźmy wszystko na jedynkę, bo wycinanie to drzew. To chociaż nie, no nie u wszystkich. Ty lubisz wycinać, ty jesteś dobry, ty sobie weź na jedynkę. Na dwójkę znaczy się. O, mamy nawet kozę. Mięso domówione. Co tu możemy zrobić? Szkolenie? Ubi? Szkolenie. Będziemy szkolić kozę. Nie, dobra, trzeba zmienić miejsce tego składu. Chyba. Bo jednak nie wygląda to tak, jakbym chciał. Taki. Czy to taki by zrobił? O, taki składzik. Żeby to takie duże było? Nie, to aż takie wielkie to nie, nam niepotrzebne. W sumie takie. A tu jak się usuwa skład? Anuluj, połów ryb. O kurczę. Jak to usunąć? Można? Kopiuj. O, rozbierz jest. Super. Dobra. No jak to trzeba połączyć? Da się to złączyć? Zmniejsz strefę? Zwiększ strefę. Ja chcę zwiększyć. Ojejku. Niech będzie, bo to to samo w sumie. Niech tu znoszą materiały. Włócznia solidna jakoś. Tutaj trzeba będzie to wyciąć. Tutaj Martin. A, to jest ten od elfów. Możemy w sumie przyspieszyć troszeczkę czasu. O, tu nawet mamy temperaturę na zewnątrz. Im wyżej, tym zimniej. Super. O, tutaj widzę, co to jest? Stos piach. Oczywiście, że zezwolimy.
No i nasi mieszkańcy powolutku jakąś osadę robią. Jakie my tu możemy budynki robić? Ognisko, przydałoby się. Takie ognisko na środku by zrobić, czy już od razu planować jakieś miejsce spotkań? O, to tak przy grzybach. Miejsce spotkań sobie zrobimy. Stół badawczy. I to już by chyba wymagało, żeby oni byli zadowoleni też kolejnego budynku. Bo tu trzeba nowe badania robić, bo ja nie mogę nic odblokować. A? Oho, no dobra, to my będziemy mogli sobie schodzić normalnie pod ziemię budować. Na pewno wykorzystamy. A, wszystko zrobiłem. Chodzi. Wszystko zrobiłem oprócz dachów, miałem powiedzieć, czyli tak w sumie nic. Tutaj oczywiście dach. Teraz wykorzystajmy to, żeby sobie postawić słomiane posłanie. Tak, na razie takie. Tu przy oknie będzie... Gdzie tu jest okno? Tu są drzwi, to nie będzie to. Tu jest okno, to tak. O, tutaj. No i pięknie. Nawet zdążą przed nocą. Super. Co my tu mamy? Wypoczynek. O właśnie, nie sprawdziłem, w jakiej oni są religii. Kim ty jesteś? Ty jesteś, przynależysz do Bractwa Dębu. Martin jest żarliwy wyznawca Bractwa Dębu, a ty jesteś praktykujący restytucjonista. No to zaczyna się ciekawie. Trzeba by jakieś im tabliczki postawić, bo jak on jest żarliwym, to gdzieś tak o przy wodzie. Tu będzie Bractwa Dębu, kapliczka, a tu będzie gdzieś o tutaj, tej restytucji. O, widzę tu zadowoleni, super. Osadnicy nic nie robią, ja wam zaraz znajdę robotę. Tu jest dużo do zrobienia, się nie nudzicie. Wycinka roślin, te grzyby proszę zebrać. Karma dla zwierząt? A to zwierzę musi jeść? Gdzie ty w ogóle jesteś? Czemu ty jesteś w domu? Weź ty stąd wyjdź, ej.
Precel. O kurczę, nie. Precel, nie no. Precel. Jak tam było? Precel? Precel. Mleko 46%. Postawić jeszcze. To szkolenie, proszę go wyszkolić. Próbujcie. Niech daje nam mleko. O, tu jest druga. Pluto. Druga koza, ale fajnie. Co to jest? Piesek? Nie, kot. Pies czy kot? Kot. Pupil. Dory. No ale ty już do domu. No kurde, no. Drewniana drabina? Dużo bardziej ryzykowne, już mi się to podoba. Mniej miejsca zajmuje, trzeba będzie to wykorzystywać. Stół badawczy. O, postawili te kapliczki. Bractwa dębu i jest pięknie. Jest dużo, widzę, tu jest żelazo chyba, nie, sól. Tutaj jest glina, tutaj nie szedłbym w tą stronę, bo później się zrobi ta wioska na złożach i trzeba będzie to usuwać, a nie chcemy tego. Tutaj jest glina też. Tutaj możecie zebrać. Martwy szczur? Nie, to tego nie chcemy, dziękujemy. Nie wiem, ten kot może zje. Jejku, jej, widzę, śpią, to trzeba robić, no nie ma spania, jest która, a, trzecia w nocy, to nieważne. Tutaj proszę tak wyciąć tak kawałek. I teraz tak, kto jest od inteligencji, badań? Martin i Walter, a tutaj widzę mają, to tutaj gdzieś zrobimy. No czemu ty już nie jesteś zadowolony? Zwierzęta są głodne. To niech idą sobie jeść. No. Czy ty nie możesz wyjść naprawdę z tego? Czy jak to jest? Weź może to rozbierz, żeby tam stąd wyszło. A ten musi jeść, iść, to rozwal. Martin, dzielny Martin, brawo. I to się uda teraz? No to teraz to się udało. No to już tam nie wchodź, jak nie umiesz wyjść. No i teraz to sobie zje, nie będziemy marnować żywności dla kozy. Obronność? A tak, postawmy sobie stół badawczy, tak gdzieś tutaj.
Oczywiście źle to postawiłem. Taki mały domek. Trochę większy, ale tutaj, żeby... Oj, co ty taki szybki? Oho. Tego nie ma, panie inżynierze. To sobie wymienimy. Drewniane drzwi. O, tu będzie takie wejście. Proszę, stół badawczy. Jak ja to postawiłem? Co to jest? Jedź pan z tym. My tu nie chcemy takiego czegoś. Tu sobie będzie wyjmować. O, Martin, umiejętność budowania. Super. Tutaj trzeba przykryć, żeby oni zadowoleni byli. Mało zapasów żywności. No tak, no. Bywa, no. Ale tutaj jest dużo tego, to na spokojnie. To co to jest? Martwy jeleń? Bierzmy to, bierzmy to. Jak to się tutaj... Proszę to zebrać. Tu też jest martwy jeleń. Są jakieś wilki czy coś? Chyba nie. Oby nie. Ale jak już są martwe jelenie, trzeba stół rzeźnicki zrobić. Ten stół rzeźnicki ten gdzieś tutaj postawił. Oczywiście też źle. Zobaczmy, jak to... Tak to będzie wyglądać. Drewniane drzwi z tej strony. Drewniane okno. Drewniane okno, drewniane okno. Już możemy to postawić w sumie. I stół rzeźnicki tutaj niech będzie. Dobrze. No i już jest od razu więcej jedzenia. Dostępne badania. Architektura, belka, no oczywiście. Możemy od razu iść w rolnictwo. No w sumie jak jest wiosna, to wypadałoby coś posadzić. Jakieś roślinki. No mamy belkę tą, co odblokowaliśmy i pole kapusty. Uuu, pięknie.
Co to jest? Nasiona kapusty. A jakie mamy nasiona? Widziałem jakieś nasiona. Nasiona lnu, nasiona lnu. A tutaj chyba mogę to sobie zobaczyć. Nasiona kapusty 35, nasiona lnu 8. To jest sadzonka brzozy. Nie, to sadzonki to nie. Mamy kapustę, ale okej. No to pole kapusty 35 możemy. Czy tutaj jest jakieś żyzne gleby, czy coś? Czy to nie ma znaczenia? Nie mam pojęcia. Ale to możemy gdzieś tutaj. Ile tam mamy? 35. No to takie pole. Tak, żeby nie latali za daleko, ale tu jak będzie wioska szła. No to nawet. Tak zrobimy. Pole kapusty. Aha, czekaj. Czy to coś jest? Ojejku. Nie, to idź z tym. Jak to usunąć? Idealnie na wapieniu po prostu. Nie, tu jest ziemia, a tu jest wapień. Nie, to my podziękujemy. Pole kapusty gdzieś indziej. No. I teraz będzie pięknie. Nasiona lnu mamy 8 tylko. Ale to w sumie. Czy to jest jakoś mało? Pole lnu i weźmy może tu gdzieś. Tak, 4, 2. Więc już się nie da, ale to na przyszłość 25. Możecie już zacząć wycinać tutaj te drzewa.